Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy sobie o róży, o owocach dzikiej róży. Chociaż jesteśmy już po pierwszych przymrozkach, a więc te owoce róży straciły trochę witaminy C, to nie znaczy, że nie możemy z nich wciąż korzystać. Owoce dzikiej róży zawierają około trzydziestu razy więcej witaminy C niż cytryna i około stu razy więcej witaminy C niż nasze polskie jabłka. Trzy takie owoce dziennie wystarczą do tego, żeby pokryć zapotrzebowanie na witaminę C, nasze dzienne zapotrzebowanie na tę witaminę, a więc warto tymi owocami się zainteresować. Tym bardziej, że ta witamina C, która pochodzi prosto z natury, jest o wiele łatwiej przyswajalna przez nasz organizm niż witamina C syntetyczna. To, ile witaminy C znajduje się w tych małych, pięknych owockach, zależy nie tylko od gatunku róży, ponieważ wyróżniamy na przykład dziką różę, wyróżniamy też rekordzistkę pod względem zawartości witaminy C, czyli różę pomarszczoną. Tutaj Wam wrzucę taką zajawkę. U mnie w ogrodzie te owoce są jeszcze niedojrzałe, znaczy część już została zebrana, ale część jeszcze jest niedojrzałych. Jest też róża jabłkowa, więc tych odmian jest naprawdę dużo, z czego rekordzistką jest właśnie ta róża pomarszczona o takich okrągłych, dużych, ładnych owocach. To, czy znajdziemy witaminę C w owocu, zależy także od pory zbioru. Przed przymrozkami tej witaminy C jest znacznie więcej, po przymrozkach tej witaminy C znajdziemy w róży mniej, ale wtedy staje się ona bardziej słodsza, a więc też bardziej nadaje się na nalewki, na jakieś konfitury, mm, takie bardziej pod względem smakowym. Jeśli chcemy z róży zrobić coś leczniczego, to tutaj zachęcam Was do zbioru jeszcze przed przymrozkami. Najwięcej witaminy C mają owoce świeże, ale niestety nie dysponujemy nimi przez cały rok, dlatego że owoce róży zbiera się pod koniec sierpnia, na początku jesieni, a także po przymrozkach, jeśli nie zależy nam aż tak bardzo na wartościach leczniczych. Ech, dlatego warto tą, ten owoc róży po prostu przetwarzać. Tylko że tutaj taka mała uwaga, każde przetwarzanie, czy to gotowanie, czy to pasteryzowanie, mm, mrożenie, a nawet suszenie i przechowywanie, sprawia, że tej witaminy C jest coraz, coraz to mniej. Dlatego też tutaj najlepiej korzystać z tych świeżutkich owoców, ale jeśli nie możemy, to warto przetwarzać. Nawet po przetworzeniu, tutaj były prowadzone takie badania, że nawet po przetworzeniu tej witaminy C w róży jest wciąż na tyle dużo, że możemy wciąż interesować się tutaj jej takim potencjałem zdrowotnym i, i tą witaminą C. Owoce dzikiej róży wykazują szeroki wachlarz właściwości prozdrowotnych, a wśród nich między innymi działanie niesamowicie odżywcze, niesamowicie witaminizujące, działanie delikatnie uspokajające, delikatnie rozwalniające, działanie przeciwzapalne, antyoksydacyjne, przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne, ale także immunostymulujące.
I tutaj nie tylko za sprawą witaminy C zawartej w tych pięknych, małych owocach, ale także za sprawą innych związków, które są w róży, dlatego że w ziołolecznictwie jest taka zasada, że nie leczą pojedyncze związki, a cała roślina. Cała roślina jest po coś, cała, wszystkie związki w danej roślinie się wzajemnie wspierają, potęgują swoje działanie. I tutaj potęgują to działanie między innymi flawonoidy. Dzika róża jest więc polecana nie tylko w czasie przeziębienia, grypy, ale także w takich okresach, kiedy mamy niedobory witamin albo kiedy potrzebu- mamy takie zwiększone zapotrzebowanie na te witaminy i sole mineralne, czyli między innymi w czasie właśnie przeziębienia, ale także w czasie chorób zakaźnych, w okresie rekonwalescencji, w czasie ciąży, laktacji i w czasie nowotworów. Dzika róża jest także świetna właśnie przy tych poważniejszych dolegliwościach także. Owoce dzikiej róży warto, żeby zainteresowały się nimi także osoby, które zmagają się z dolegliwościami chociażby reumatycznymi. Tutaj dzika róża też działa właśnie przeciwzapalnie, więc tutaj też e, może delikatnie pomóc i wesprzeć. Mm, także w czasie anemii, w czasie osłabienia, nerwowości. Dzika róża numer jeden, królowa. Proszę bardzo, proszę korzystać. E, ona tylko czeka na to, żebyśmy z niej korzystali. Tylko tutaj potrzeba naszej otwartości, chęci do tego, żebyśmy e, zainteresowali się tymi małymi owocami i otworzyli się na świat natury, który ma ogromną moc. Dziką różę znajdziecie na terenach dzikich, jak sama nazwa mówi, dzika róża, w lasach, przy lasach, przy jakichś bezdrożach, ale także zachęcam Was do tego, jeśli macie ogród, żeby zaprosić ją do własnego ogrodu. Można z dzikiej róży tworzyć nawet żywopłoty. Dawniej się to robiło, dziką różę sadziło się chociażby z rokitnikiem czy z innymi drzewami owocowymi, zamiast powszechnie, powszechnie uprawianych teraz tuj i prostych trawników, to zachęcam Was do wprowadzenia takiej odrobiny dzikości do swojego ogrodu. I teraz, to co ważne, dzika róża jest wspaniałym surowcem, przede wszystkim smacznym, delikatnie kwaskowym. Im bardziej kwaśna, tym znaczy, że ma więcej witaminy C. Jest to surowiec świetnie nadający się do przetworów, do nalewek, do dżemów, do konfitur, do win. Można zrobić nawet wino różane, ale także do naparów. I do tego Was dzisiaj właśnie zachęcam. Pokażę Wam, jak zrobić taką e, herbatę, herbatę ziołową z owoców dzikiej róży. Można nią spokojnie zastąpić normalną herbatę. Herbata z owoców dzikiej róży będzie wzmacniała pięknie naszą odporność i warto tutaj e, ją popijać nawet kilka razy dziennie. Można e, taki napar tutaj sobie popijać. I co zrobić, żeby taki napar przygotować? Potrzebujemy dzbanka, owoców dzikiej róży. Mogą to być owoce świeże, mogą to być owoce suszone. Ech, potrzebujemy wrzącej wody i miodu, dlatego że miód jeszcze spotęguje działanie dzikiej róży. Taki napar w ogóle fajnie też popijać w czasie przeziębienia, w czasie gorączki. On super gasi pragnienia. I teraz tak, przed zrobieniem naparu owoce róży trzeba rozdrobnić. Ja tutaj teraz na potrzeby filmu użyję nożyka, ale generalnie można to zrobić także w moździerzu.
Jak przekroicie owoce dzikiej róży, to zobaczycie w niej takie ziarenka, które tak naprawdę z punktu widzenia botanicznego to one są owocami dzikiej róży, ale potocznie nazywa się cały ten owoc <laughs> owocem. E, więc te małe ziarenka tak naprawdę są prawdziwym owocem dzikiej róży. E, dziką różę można spożywać z tymi właśnie e, nasionkami. E, są one także w pełni bezpieczne. Nie polecam ich jeść na surowo, dlatego że tutaj drażnią nasz przewód pokarmowy. Są one pokryte takimi włoskami. Więc rozdrabniamy tę dziką różę. Standardowo jest taka proporcja jedna łyżka ziół na szklankę wody. I tak samo robimy w przypadku róży. I potem te rozdrobnione owoce zalewamy szklanką wrzącej wody. Ja tutaj akurat mam dzbanek, więc zrobię trochę większą ilość takiego naparu. Po co rozdrabniamy te owoce? Po to, żeby tutaj naruszyć błonę komórkową rośliny i żeby po prostu te związki czynne miały szansę przedostać się do wody. Wiem, że tutaj zaraz pojawi się wiele głosów, że dziką różę zalewamy wrzątkiem, a więc traci ona z witaminę C, ale tutaj podążam za mądrymi głowami <laughs> polskich fitoterapeutów, którzy każą tą różę niestety zalewać wrzątkiem, po to, żeby ona po prostu mogła się zaparzyć. Nawet jeśli zalejemy ją wrzątkiem, owszem, stracimy część witaminy C, ale część witaminy C pozostanie. Więc zalewamy tą różę wrzątkiem i przykrywamy taką, taki napar spodeczkiem i odstawiamy na około pół godziny. W momencie, kiedy ten napar przestygnie, dodajemy miodu, trochę miodu wedle uznania. Ja tutaj mam akurat miód lipowy, mój ukochany. E, świetny miód na przeziębienia. Miód dodajemy dopiero po przestudzeniu, z tego względu, że jeśli dodamy go do wrzątku, to straci on także ogrom swoich cennych właściwości, a tego przecież nie chcemy. I taki napar, tak jak mówię, popijamy kilka razy dziennie, popijamy w czasie przeziębienia, popijamy w czasie gorączki, popijamy nawet przed snem, dlatego że dzika róża wykazuje działanie delikatnie uspokajające. Taki napar można też połączyć z innymi ziołami, takimi jak chociażby czarna porzeczka, czarna malwa, owoce maliny. No tutaj ten wybór jest naprawdę przeogromny. Można nawet połączyć z pigwą, <laughs> z drzewem pigwy, pod którym, z krzewem pigwy, pod którym siedzę. E, także tutaj naprawdę wybór jest nieograniczony. Natura oferuje nam ogrom tutaj roślin, które mogą wspierać naszą odporność i jednym, jedną z nich jest właśnie dzika róża. Także zachęcam Was serdecznie do korzystania z tej róży ku zdrowotności i trzymajcie się cieplutko i zdrowo.